Jaki jest samochód elektryczny, każdy wie. Oczywiście z zewnątrz, ale my dzisiaj pokażemy Wam, jak samochód elektryczny wygląda w środku, czyli z czego się składa, bo utarło się powiedzenie, że samochód elektryczny to są koła i zwykły silnik elektryczny. Guzik prawda. Co potrzebujesz, żeby to rozebrać?
Na razie ręce.
A, dawaj.
Nic więcej. Trzeba wyczuć, gdzie są spinki, lekko podważyć.
Ile wytrzymują takie spinki takich operacji?
No, w takim centrum szkoleniowym nie mają łatwo. Ale to o to chodzi, to ma być szybko.
I tanio.
Tego nie mogę potwierdzić. No, zdjęliśmy takie wstępne poszycie. Teraz, żeby zobaczyć cokolwiek, co się dzieje tutaj faktycznie, zamiast silnika spalinowego trzeba by było wyjąć ten bagażnik.
Bagażnik. Ale to już jest na śruby.
Ale tak, na śruby, ale większość śrub jest poukrywanych tutaj w środku, za zaślepkami, więc teraz najlepiej jest skupić się na zdjęciu tych wszystkich zaślepek.
Dobra. Ty, to ja może dobiorę śrubę, co?
Działaj, działaj.
Działam. Słuchaj, odkręciłem tą poprzeczkę tutaj łączącą MacPhersony. Jak auto trafi do serwisu, to trzeba to demontować? Czy jest jakiś inny dostęp do tych wszystkich elementów?
Generalnie duża część całej diagnostyki i obsługi tego pojazdu bazuje już na komputerze i większość rzeczy możemy dowiedzieć się po prostu z narzędzia diagnostycznego. Ile już śrub tam odkręciłeś?
No tutaj na razie jedną, bo jeszcze jest jedna zaślepka. Już się ujawniają różne rzeczy, różnego rodzaju mechanizmy, których na pierwszy rzut oka w elektryku nie widać. Więc sam jestem ciekaw, jak to tutaj pod spodem wygląda.
Chyba będziemy gotowi.
No to dawaj, podnosimy.
Na razie podważmy, muszę jeszcze wyciągnąć tutaj wtyczki.
Dobra. Dobra. Jesteście gotowi na to, żeby zobaczyć, jak wygląda naprawdę samochód elektryczny pod maską? Zobaczcie. No i co?
No i ku naszym oczom wcale nie pojawia się na pierwszy rzut oka sam silnik elektryczny.
Ale masa różnego rodzaju przewodów i wbrew pozorom tych pomarańczowych nie jest za dużo.
No, najwięcej możemy znaleźć orurowania wodnego.
Mhm. Czyli to są wszystkie te elementy, te przewody, tak?
Wszędzie tutaj. Tu znaleźliśmy właśnie silnik. Silnik, który w tym akurat modelu jest silnikiem dodatkowym, czy silnikiem uzupełniającym, bo główny silnik elektryczny znajduje się na tylnej osi.
Mhm. Czyli ten jest mniejszy.
Mniejszy. Jeden z dwóch silników elektrycznych właśnie w tym miejscu.
Zobaczcie, on wygląda mniej więcej tej wielkości jest. Nad silnikiem, co to jest? Te wszystkie rzeczy. Ten element to jest co?
No to jest gro elementów, które są wysokonapięciowe. O tym świadczą właśnie te pomarańczowe wszystkie przewody.
Mhm.
Widać je także tutaj od tyłu pojazdu. I każdy służy do czegoś innego oczywiście. Ten największy element, który jest w tym miejscu, to jest tak zwana ładowarka pokładowa.
To.
W tym pojeździe to jest...
Ha, czyli to jest, słuchajcie, to, co Łukasz w pierwszym odcinku tego cyklu mówił, że właśnie to jest ładowarka, a nie to, co jest przy kablu, który wpinamy do gniazdka. Nad ładowarką?
To jest inwerter, czy też można go nazwać falownikiem, który jest podstawowym komponentem wysokonapięciowym do wysterowywania silnika elektrycznego.
Okej. A ten element, który jest obok falownika?
To jest tak zwana przetwornica DC-DC, czyli przetwornica prądu stałego. Tak, porównując to do konwencjonalnych rozwiązań z silnikami spalinowymi, to jest element, który zastępuje typowy alternator, czyli dzięki niemu możemy ładować tak zwaną sieć pokładową, akumulator 12-woltowy, bo cała obsługa pojazdu, komunikacja międzymodułowa, wszystko to bazuje na sieci niskiego napięcia.
Okej.
Nikt z nas nie chciałby jeździć samochodem i otwierać szyby, czy sterować klimatyzacją na 360 V.
No tak, i do tego mamy akumulator, możemy powiedzieć akumulator samochodowy. On jest faktycznie, zobaczcie, no to jest naprawdę akumulator wielkości połowy takiego zwykłego, normalnego akumulatora. Tutaj patrzę na jego 35 amperogodzin. No to przeciętny silnik spalinowy potrzebuje zdecydowanie więcej. 70 amperogodzin to jest takie chyba minimum.
No to zależy wszystko, czy mamy diesla, czy mamy benzynę, ale generalnie no, możemy podzielić to przez dwa, powiedzieć, że to jest jakby dwa razy mniejszy akumulator, no bo on nie potrzebuje mieć tutaj wysokich prądów rozruchowych, bo nie mamy takiego tradycyjnego rozruchu, nie mamy rozrusznika.
No tak, diesle to jeszcze więcej, nie? Mhm. I dlatego mówisz, że nie można pożyczać prądu, no bo taki mały akumulator to nie dosyć, że od razu przy odpaleniu by zużył cały prąd, który ma zmagazynowany, ale także no, szlag go trafi.
No moglibyśmy mieć po prostu problem tego typu, że nawet moglibyśmy go bardzo szybko rozładować, a jeżeli tutaj nie mamy akumulatora niskonapięciowego, tej tak zwanej dwunastki, to nie mamy samochodu. On potrzebuje mieć 12 V, bo cała komunikacja, czy wszelkie zabezpieczenia, które są w baterii trakcyjnej, które dają nam możliwość dystrybucji tego zasilania na wszystkie elementy podzespoły, bazuje na 12 V.
No dobra, to w takim razie jak podczas jazdy ładowany jest ten akumulator mały?
Mamy baterię trakcyjną, która magazynuje prąd stały. I ten prąd stały jest przetwarzany w tak zwanym przetwornicy prądu stałego z wysokiego napięcia na napięcia niższe, rzędu do 15 V, żeby ładować akumulator, czy rzędu 12 V, żeby zasilać sieć pokładową. Czyli ten przetwornik.
Stąd idzie prąd do tego akumulatora.
Dokładnie tak. Nawet można by było pokusić się o to, żeby tutaj po tym okablowaniu, bo tutaj jest wyjście z tej przetwornicy DC-DC, ten gruby tutaj przewód, można po nim sobie przejść i zobaczyć, że idziemy do...
Mhm, ten. Okej, faktycznie tu idzie tak. Dobra, a ten pomarańczowy, dlaczego jest pomarańczowy?
Jako ostrzeżenie, dodatkowo, żeby spełniać wszelkie przepisy, dyrektywy, które mówią, że on musi być takiego koloru.
Mhm. Ale ten kolor ma oznaczać, że, czy on oznacza, że tam idzie naprawdę duży prąd? Jak duży to jest prąd i faktycznie czy lepiej tego nie dotykać?
W zależności od tego, co z tym pojazdem robimy. Procesy ładowania, czy samo użytkowanie pojazdu, czy Maksymalne obciążenie podczas jazdy powoduje, że na takich przewodach, nie konkretnie tym, ale przewodzie, który idzie na przykład od inwertera do silnika elektrycznego,
Te już są schowane tutaj z tyłu.
możemy nawet mieć prądy rzędu 700 amper, więc to jest...
Ale tutaj jak będę dotykać, to nic mi się nie stanie teraz.
Nie powinno się dotykać, nie powinno się dotykać, do tego są specjalne rękawice przy obsłudze tego pojazdu.
Nie powinno.
Oczywiście te samochody z definicji nazywają się samochodami bezpiecznymi. To ze względu na to, że producent bardzo dużo zainwestował w to, żeby one miały wszelkiego rodzaju zabezpieczenia, żeby były bezpieczne w eksploatacji, w obsłudze.
Mhm. No to jeśli mówimy o kolorach, to wiemy, co oznacza kolor pomarańczowy, wiemy, co oznacza kolor czerwony, ale tu jest jeszcze taka charakterystyczna zielona kostka. Do czego to służy? Bo jak jest jakiś kolor inny niż czarny, to znaczy, że musi być to ważne.
Tak, ale to jest ważne dla osób, które obsługują ten pojazd.
Mechanika.
To jest tak zwana wtyczka serwisowa, którą można zdezaktywować wysokie napięcie.
Czyli kolejna rzecz, którą mechanik robi, podchodząc do samochodu po wymontowaniu tych wszystkich plastików, to jest odpięcie prądu wysokiego napięcia ze wszystkich urządzeń, dobrze tak w skrócie i dużym uproszczeniu.
Elektromechanik tak naprawdę ma działać zgodnie z procedurami, które go zobowiązują i ma skorzystać z tej wtyczki tylko wtedy, kiedy mówi o tym procedura, więc nie każda naprawa, nie każda obsługa pojazdu kończy się tym, że musimy tę wtyczkę dezaktywować.
Okej. Okej. Powiedz mi jeszcze jedną ważną rzecz, bo to o tym dużo się mówi. Silnik elektryczny, czy akumulator bardziej, czy bateria wymagają chłodzenia. I te przewody, o których tutaj mówiliśmy na początku, które rozprowadzają to chłodzenie, one idą aż do akumulatora, który jest pod samochodem i zaraz też go wam pokażemy, ale one są też tutaj rozprowadzone, czyli one tu jakieś elementy też chłodzą?
Ja to nazywam pajęczyną. Tutaj się wszyscy śmiejemy, że tu trzeba mieć już uprawnienia hydraulika, bo rzeczywiście jest to skomplikowane.
Mhm.
Może zaczynając nawet od tego, że widzimy, że są dwa zbiorniczki dla cieczy chłodzącej. To jest dokładnie ta sama ciecz chłodząca, natomiast mamy dwa niezależne od siebie obiegi. Więc jeden bardziej nam się przyda podczas procesu ładowania na przykład, gdy używamy prądu przemiennego do ładowania baterii trakcyjnej.
Okej.
Wtedy tak zwana ładowarka pokładowa, można ją nazywać prostownikiem.
Mhm.
Ma za zadanie wyprostować ten prąd przemienny, żeby był odpowiedni do ładowania baterii trakcyjnej. I na nim wtedy generuje się wysoka temperatura, bo on pracuje, więc wtedy ten element musi być chłodzony, regulowany temperaturowo. Więc to jest jeden z obiegów. Ale nie byłoby logiczne, żeby robić tylko jeden komponent w obiegu cieczy chłodzącej, więc szereg wszystkich komponentów, czy inwerter, czy przetwornica DC-DC, czy akurat ten silnik elektryczny, bo on jest chłodzony też poprzez płaszcz wodny, więc w środku w nim także przebiega ciecz, musi być w obiegu tej cieczy.
Mhm. Ale taki układ nie jest charakterystyczny dla każdego samochodu elektrycznego, bo niektóre nie mają akumulatorów chłodzonych cieczą, Nie chcę powiedzieć, że te starsze modele samochodów, czy te prostsze, ale są systemy chłodzenia zwyczajnie po prostu powietrzem podczas jazdy.
Rozwiązań jest sporo.
Mhm.
Jest powietrze, jest czynnik klimatyzacji, jest ciecz chłodząca. Dla nas najbardziej efektywna jest ciecz. Natomiast inne marki radzą sobie powietrzem. To też jest dobre rozwiązanie, bo ono jest wszechobecne.
No tak, ale nie tak wydajne pewnie. To są te wszystkie elementy, które widać od góry, ale teraz podniesiemy samochód podnośnikiem i zobaczymy, jak on wygląda od spodu. Znowu będzie trochę demontowania, ale tutaj myślę, że się już ubrudzimy. 10 cm może być.
Ej, już się...
Ale daj kawałek, nie będę musiał się schylać. Tutaj są te wszystkie części, komponenty, które mogliśmy oglądać od góry. Zaraz zdejmiemy tę osłonę, ale najciekawszy w samochodzie elektrycznym jest cały ten element. To jest element konstrukcji każdego samochodu elektrycznego, który został skonstruowany jako samochód elektryczny.
Rankę wyciągałem trochę.
Bo nie mówimy o samochodach spalinowych, które przeszły konwersję na elektryki. Więc to jest jeden wielki, potężny blok akumulatorów baterii. No i z tyłu jest kolejna płyta, którą też zdejmiemy, bo tutaj w tym samochodzie są dwa silniki elektryczne. Akurat się wspaniale ubrałem do tego demontażu. Biała koszulka. Spinki to. No tak, właśnie. No i zobaczcie. I to jest ten silnik elektryczny większy w wersji z napędem na 4 koła. Mamy dwa silniki i wtedy za jedną oś odpowiada jeden silnik, za drugą oś odpowiada drugi silnik. I tutaj już jest zdecydowanie więcej tych pomarańczowych kabli, które z baterii, z akumulatorów trakcyjnych zasilają silnik elektryczny.
Albo i na odwrót.
Albo i na odwrót. Kolejny element, który, no bo nie tylko silnik tutaj jest, to jest taki wózek, sanki do całego zawieszenia i ten silnik elektryczny jest też zaczepiony do tego wózka?
Dokładnie tak, tylko że mowa o silniku to trzeba sobie powiedzieć, że to jest jeden z tych dwóch, który jest głównym silnikiem, więc on tak naprawdę spełnia też bardziej zaawansowaną rolę niż ten, który jest z przodu,
To od razu powiedz jaką.
ponieważ on tutaj ma na przykład całą zapadkę parkowania. Jeżeli włączamy tryb postojowy parkowania na wybieraku, to tutaj właśnie na tym silniku następuje to całe zaryglowanie układu.
Mhm. No bo właśnie, bo ważna rzecz, o której nie powiedzieliśmy. Przecież samochód elektryczny nie ma tradycyjnej skrzyni biegów, więc tego typu funkcje, o których mówisz, przejmuje silnik elektryczny.
Tak, najczęściej to na przekładni redukcyjnej taka blokada występuje, więc akurat właśnie w tym silniku tutaj z tyłu taką blokadę możemy znaleźć, czego nie można powiedzieć o silniku, który jest z przodu.
Z przodu. Ja chcę wam pokazać jeszcze jedną rzecz. Mam nadzieję, że tutaj gdzieś to pokażesz, bo wiele osób mówi, nie, co to za Mustang elektryczny, ale musimy chyba wziąć światło, bo tutaj są ukryte konie właśnie mechaniczne, czy bardziej kucyki.
Czy bardziej kucyki.
O, dajcie mi tu światło, widać? Gdzie to jest tu? Tu czy tu? Widać.
Electric.
Dlaczego on ma telefon z moją żoną na tapecie?
Patrzcie, poświeć tutaj żoną swoją czy czymś. Electric Ponies. Co tam jest? Live here. Czy tutaj jest coś jeszcze ważnego, o czym powinniśmy wiedzieć? Jest ważny element. To jest głośnik.
Zgadza się. Tak naprawdę jeden z dwóch głośników w tym akurat modelu. Wymagany przez Unię Europejską tak naprawdę dla wszystkich pojazdów, które potrafią się przemieszczać cicho.
To ja mam taką uwagę. Cisza i poruszanie się bez wydawania jakichkolwiek dźwięków to jest jedna z większych zalet samochodów elektrycznych. Tę przyjemność zabrała nam Unia Europejska, więc jeśli chcecie poruszać się naprawdę w ciszy, to trzeba odpiąć tą kostkę tutaj, tak? I wtedy będzie cisza, znajdziemy zaraz drugi głośnik i będzie pięknie i wspaniale.
Nie polecamy.
Przechodzimy już do akumulatora. Proszę bardzo, co to jest za akumulator? Jakie macie baterie, akumulatory w swoich telefonach? Bateria litowo-jonowa. Tylko trochę większa.
I w telefonie nie jest regulowana temperaturowo.
No właśnie, bo byśmy musieli tej wielkości mieć telefon.
Tutaj po zdjęciu tej osłony drugiej, jak już się z tym uporamy, to będziemy mogli zobaczyć, że rzeczywiście węże cieczy chłodzącej dochodzą do tego komponentu
<laughs> Idziemy, chodźcie do przodu. No to chodźcie. No właśnie, bo tu jest ciekawiej, bo tutaj jest cały ten układ chłodzenia. Ile tych spinek jest? Dwie. I teraz też znowu się okaże, czy tutaj o czymś zapomniałem. I teraz przechodzimy do drugiego głośniczka.
drugiego głośniczka.
Od razu tu odpinamy kostkę, ale ty mówiłeś, że tu jest te wszystkie układy.
To jest elektrozawór czterodrożny do kierowania, do wybrania tak naprawdę ścieżki dla cieczy chłodzącej.
Aha. A to jest silnik, ten drugi silnik dodatkowy, mniejszy faktycznie, on jest wielkości sporego odkurzacza. On jest jeszcze przykryty taką miękką pianką, to pewnie jest jakieś wyciszenie.
Tak, można uznać to za wygłuszenie. Oczywiście on ma jakieś delikatne wibracje podczas jazdy.
No tak, i tu właśnie jest też mocowanie na gumie, żeby tych wibracji się oczywiście
No, to bardziej chodzi o to, żeby się nie przenosiło na nadwozie, żeby nam się nic nie wibrowało.
na nadwozie. Zobaczcie, ale wszystko aluminium tutaj, naprawdę walka o masę jest w każdym calu tego samochodu, no bo samochód, baterie same ważą bardzo dużo. Powiedzmy jeszcze słowo, jak w takim samochodzie realizowany jest napęd na cztery koła. No bo w tym przypadku mamy dwa silniki i można sobie pomyśleć, że okej, za jedną oś odpowiada ten silnik główny tutaj z tyłu, za przednią oś silnik z przodu, ale nie jest to do końca takie proste, jak właśnie powiedziałem.
No, widać przede wszystkim, że nie są one ze sobą połączone. Nie mamy tutaj żadnego wału, mamy tu baterię trakcyjną w miejsce wału, który mógłby się tu znaleźć. Tak naprawdę całą strategią napędu na cztery koła zarządza komputer, zarządzają moduły sterujące, więc Ta strategia tak naprawdę dla użytkownika nie jest doprowadzona, bo nie mamy żadnych trybów, którymi możemy wybrać sobie, że chcemy jechać w trybie napędu na wszystkie cztery koła. Głównym silnikiem jest napęd tylny, więc to tylne koła realizują większość pracy.
Ale większość czy zawsze?
Większość pracy.
Większość, czyli nie można powiedzieć, że non-stop jest napędzana tylna oś.
Natomiast nie, to wszystko wynika z tego, jak operujemy pedałem przyspieszenia. Jeżeli możemy wykonać całe zapotrzebowanie na moment obrotowy, który jest wymagany przez kierowcę, możemy to realizować chociażby tylko napędem tylnym, bo możemy oszczędzać wtedy energię.
Energię.
Natomiast jeżeli wymagany jest bardzo duży moment obrotowy, to uzupełniamy go przednim silnikiem elektrycznym.
Czy jeszcze jest coś, o czym powinniśmy wiedzieć, mówiąc o budowie samochodu elektrycznego?
No warto spojrzeć teraz, jak już odsłoniliśmy trochę spód tego pojazdu, jak wyglądają przyłącza na baterii trakcyjnej.
Tak, to jest niezłe. I tutaj pomarańczowego jest dużo.
Bo widzieliśmy jedno, które było z tyłu i to wyjście, które jest od tyłu baterii, to jest wyjście do inwertera, do falownika silnika, który jest na tylnej osi.
Mhm.
Natomiast tutaj mamy jeszcze wyjście do falownika, który jest...
Czyli to jest to wyjście.
Tak, to jest wyjście do falownika, który jest odpowiedzialny za sterowanie tym silnikiem, który jest z przodu. Ta największa wtyczka to jest możliwość, która jest zarezerwowana tylko dla pojazdów tego typu, czyli dla pojazdów w pełni elektrycznych, czyli ładowanie prądem stałym. Gdybyśmy poszli sobie po tym okablowaniu, to w konsekwencji doszlibyśmy do gniazda ładowania, do tego dolnego przyłącza, gdzie są dwa styki, które odpowiedzialne są za ładowanie prądem stałym.
Mhm.
Mamy tutaj jeszcze jedną wtyczkę, ale nieco więcej kabli, ponieważ tak naprawdę dwa obwody zasilane są z tej wtyczki, bo zarówno przetwornica prądu stałego, którą widzieliśmy, jak i ładowarka pokładowa. Natomiast na drugim obwodzie jest sprężarka klimatyzacji i nagrzewnica cieczy chłodzącej. To są także dwa elementy wysokonapięciowe, które odpowiadają za komfort.
Mhm. No i oczywiście mamy tutaj kolejne przyłącza i to jest chłodzenie lub grzanie baterii, bo to też jest realizowane w dwóch kierunkach. Albo chłodzimy przy wydatkowaniu energii, albo grzejemy, jak jest zimno i jest zima.
Zgadza się.
No i co, moi drodzy, prosty jest taki samochód elektryczny, nie? Przecież to cztery koła, silnik elektryczny i po problemie. A mnie ciekawi jeszcze jedna rzecz, muszę cię o to zapytać. Na każdym elemencie jest QR kod. Czy to jest tak, że jak auto trafia do serwisu, to mechanik sczytuje ten QR kod?
Nie.
To po co on jest?
Wydaje mi się, że to są jakieś fabryczne oznaczenia, czy żeby zobaczyć producenta, ale nie jest to potrzebne w serwisach do realizacji.
No dobrze i pięknie, pięknie zakończyliśmy. Nie jest to potrzebne w serwisach. To w takim razie zapraszam już teraz na kolejny odcinek, w którym powiemy, jak często samochodem elektrycznym trzeba pojechać do serwisu i ile to wszystko kosztuje.